Na zachodzie Królestwo Polski jest rządzone przez Kazimierza trzeciego z dynastii Piastów. Królestwo nie jest całkowicie zjednoczone, ponieważ pod jego panowaniem znajduje się kilku potężnych wasali, głównie Piastów. Na wschodzie Księstwo Litewskie jest rządzone przez Giedymina, który rozszerzył wpływy kraju na ziemie ruskie. Choć Giedymin tytułował się królem, papież uważał go za króla lub księcia. Dlatego Litwa zaczyna jako księstwo, choć później może przyjąć nazwę Wielkie Księstwo. Na południu księstwa kijowskie i halicko-wołyńskie znalazły się pod obcym wpływem. Kijowem rządzi Teodor, brat Giedymina, a Haliczem Jerzy drugi z dynastii Piastów. Na północy zakon krzyżacki i kawalerów mieczowych, które podbiły ziemię Prus i Inflant wiek temu, są w stanie wojny z Polską i Litwą po długotrwałej rywalizacji. Lokacje, prowincje, teren, kultura, no i też religia, materiały i populacja, rynek.